Nie przewijaj, pokażę Ci w tym filmie, że gotówka to jest złoto. A Ty napisz mi w komentarzu, czy również używasz gotówki, czy raczej jesteś zwolennikiem karty. Metodą kopertową już posługuję się prawie cztery lata i głównie używam gotówki. Miewałam już momenty w swoim życiu, że używałam też sporo karty, ale jednak gotówkę jest mi łatwiej kontrolować. Aktualnie na filmie możesz zobaczyć, jak rozkładam pieniądze do segregatora mojego męża i za chwilę przejdę do rozkładania pieniędzy do segregatora mojego. Razem z moim mężem na życie mamy przeznaczone trzy tysiące złotych i mamy w planach się tutaj idealnie w tych pieniądzach zmieścić. Zobaczymy, jak pójdzie nam to pod koniec miesiąca na podsumowaniu całego miesiąca. A Ciebie, jeśli jeszcze nie próbowałeś metody kopertowej i używasz głównie karty, zachęcam do spróbowania używania gotówki, a na pewno się nie zawiedziesz. A Twoje oszczędności będą tylko rosły. Trzymajcie za mnie kciuki. Widzimy się na podsumowaniu.